Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Jezu, dziękuję Ci, że dzisiaj zaprosiłeś mnie, żeby przy Tobie pobyć. Dziękuję Ci za każdą osobę, która teraz czuje poruszenie serca. Dziękuję za każdą osobę, która współodczuwa. Za każdą osobę, która współodczuwa Twoje cierpienie, Matko Bolesna. Te ostatnie miesiące zmieniły moje serce. Już nie tylko teoretycznie, ale sercem wierzę, że Jezus jest żywy, prawdziwy i że czeka na Ciebie i na mnie. Za każdym razem, czy na to zasługuję, czy nie, czy czuję się godna, czy nie, to sam Jezus podczas Eucharystii przychodzi do mnie i do Ciebie z uwolnieniem i uzdrowieniem. Spróbujcie tylko spędzić z Nim trochę czasu przed tabernakulum, sam na sam, a zobaczycie wielką zmianę w waszym życiu. Jezus zacznie do was mówić, jeżeli dacie Mu na to szansę. Zawalczcie o tę relację, zawalczcie o Jezusa, a On się wami zaopiekuje. Wierzę, że Jezus pragnie zaprosić każdego z nas do takiej właśnie relacji. Zaprosił mnie do takiej relacji, niewymuszonej, intymnej, płynącej z potrzeby serca. Bo zobaczcie, jak to teraz jest. Jest taki czas, kiedy tak bardzo jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. My Jezusowi, a Jezus nam. Kiedy Jezus w osamotnionym tabernakulum jest całkowicie zdany na nas. Tak jak osoba, która kona, osoba, która jest przykuta do łóżka. Jest samotny, nie może się ruszyć, nie może nic powiedzieć, ale sercem czuje, widzi, słyszy, czeka i tęskni. A teraz my, kiedy my w tym wielkim osamotnieniu dzisiejszych czasów czujemy się tak przestraszeni, bezradni, kiedy to już jest, wszystko jest tak niepewne, kiedy tak bardzo tęsknimy za tą rodziną, którą zostawiliśmy, może w Polsce, może gdzie indziej. Przecież możemy przyjść do Jezusa i to wszystko Mu powierzyć. On jest teraz naszą fizyczną rodziną tutaj. I to właśnie za Niego powinniśmy się czuć odpowiedzialni.
Zobaczcie, nic nie musimy robić. Wystarczy, że tylko z Nim posiedzimy. Opowiemy Mu o swoich pragnieniach, tęsknotach, troskach, o swoich dzieciach, o tym, że boimy się przyszłości. Możemy przyjść pod tabernakulum, złożyć tam na chwilę całą naszą broń, całą naszą zbroję, ściągnąć te wszystkie maski i na chwilę zapomnieć o całym świecie, zanurzyć się w tym spokoju, który bije z tabernakulum, w spokoju, który jest nieziemski, który jest właśnie tym niebem na ziemi. Wierzę, że Jezus w swej miłości jest poza wszelkimi podziałami i czeka na każdego z nas. Nieważne są nasze zasługi, umiejętności, posługa, stopień wiary czy naszego zaangażowania. To jest miłość, która dla mnie po ludzku jest nie do ogarnięcia. Jezus tak nas pokochał, że za nas umarł i oddał się całkowicie w nasze ręce. Podczas każdej Eucharystii to On pod postacią hostii czeka na naszą wolę przyjęcia Go do naszego serca. To On pyta nas, czy może to nasze serce uzdrowić. On nas pyta, czy może w nim pozostać. Nieśmiało pyta, czy zaniesiemy Go w sercu do innych. Nieśmiało się pyta, czy teraz, kiedy kościoły są pozamykane, kiedy tyle ludzi o Nim zapomniało, czy my możemy stać się Jego żywym tabernakulum? Czy możemy Go zanieść do tych, którzy może sami już nie mają siły Go odszukać? Ja już nie wierzę, ja to wiem, że właśnie teraz, podczas tych trudnych czasów, bardziej niż kiedykolwiek, Jezus pragnie, abyśmy naprawdę Go poznali, abyśmy weszli z Nim w żywą zażyłość i relację, aby był żywy w naszym życiu, abyśmy opowiadali o Nim naszym dzieciom, abyśmy zaprosili Go do naszego domu, abyśmy Mu stworzyli dom w domu, taki domowy kościół. A zobaczycie, On wyjdzie nam naprzeciw i spotka się z nami dokładnie na etapie życia i wiary, w jakim jesteśmy. Czasami może, tak jak ja, myślisz sobie, że jak ja mogę się modlić? Czasami myślę sobie, patrzę na Olę, jak śpiewa tutaj sercem i płynie z niej uwielbienie i myślę sobie, że gdybyś Boże tylko dał mi taki głos, to bym dopiero Ci śpiewała. Albo patrzę na rozmodlonego księdza Piotra i sobie myślę, Boże, gdybym tylko mniej mówiła, może bym bardziej Cię słyszała. Kiedy patrzę na moją mamę, która zaczyna kolejną pompejankę i myślę sobie, że ma taką wytrwałość i taką wiarę. I tak sobie myślę i myślę i mówię do Ciebie, Jezu, ja tak nie potrafię.
Mówię Mu to wszystko, mówię Ci to wszystko, Jezu. Mówię Ci o moich wątpliwościach, o tym, że nie umiem czasami się modlić, że znowu zawiodłam, że znowu dzisiaj miałam mało cierpliwości do moich dzieci. I mówię Ci o tym wszystkim z serca. Mówię Ci o tych wszystkich ludziach, którzy prosili Cię, mnie o modlitwę. Mówię Ci, chcę Ci powiedzieć o tych wszystkich, za których się martwię, o których się martwię i tych, których zawierzam, których poznałam przez zawierzenie. Oddaję Ci w tych wszystkich. I tak sobie po prostu rozmawiamy, a nawet czasami płaczemy. A później zdaję sobie sprawę, że to jest właśnie taka moja nieudolna modlitwa. Taka modlitwa na ten moment, w którym jestem i tyle mogę dać. I zdaję sobie sprawę, że ogarnia mnie wtedy taki wielki spokój i ten nieziemski spokój, który jest tym niebem na ziemi. I to jest to niebo, do którego każdy z nas jest bardzo, bardzo zaproszony. Amen.